Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Definicja kodu usterki P zero cztery dziewięć cztery. Jeśli moduł P C M wykrył zbyt niski odczyt napięcia z obwodu sterującego elektrycznego wentylatora chłodzącego, zapisany zostanie kod P zero cztery dziewięć cztery, co oznacza kod P zero cztery dziewięć cztery. Kod P zero cztery dziewięć cztery dotyczy układów chłodzenia silnika i klimatyzacji. Aby zapewnić, że temperatura silnika pozostaje na prawidłowym poziomie, a klimatyzacja działa prawidłowo, P C M zbiera dane obwodu Z, układu sterowania wentylatora chłodzącego. Jeśli dane te są o ponad dziesięć procent niższe od napięcia określonego przez producenta dla bieżących warunków jazdy, P C M zapisze kod P zero cztery dziewięć cztery, co powoduje kod P zero cztery dziewięć cztery. W większości przypadków przyczyną tego kodu jest uszkodzony silnik wentylatora chłodzącego lub wadliwy przekaźnik wentylatora chłodzącego. Istnieją jednak mniej powszechne przyczyny, które należy wziąć pod uwagę, takie jak luźne lub skorodowane złącza elektryczne, uszkodzony czujnik temperatury płynu chłodzącego, przerwane lub zwarte przewody elektryczne, z przepalonymi bezpiecznikami lub bez, uszkodzone sprzęgło wentylatora chłodzącego, uszkodzony moduł sterujący wentylatora chłodzącego. Jakie są objawy kodu P zero cztery dziewięć cztery? W większości przypadków lampka kontrolna silnika będzie jedynym zauważalnym objawem. Niektóre pojazdy mogą się przegrzewać, a klimatyzacja może nie działać tak wydajnie. Jak mechanik diagnozuje kod P zero cztery dziewięć cztery? Po sprawdzeniu kodu za pomocą skanera O P T I, mechanik powinien rozpocząć od oględzin wszystkich kabli i innych elementów elektrycznych, a także przewodów ssących i węży. Proste problemy elektryczne, takie jak poluzowane lub zwarte elementy, powinny zostać naprawione. Po tej naprawie ważne jest skasowanie kodu i ponowne przetestowanie systemu. Jeśli kod powróci, mechanik powinien kontynuować sprawdzanie napięcia silnika głównego wentylatora chłodzącego. Następnym krokiem jest sprawdzenie odczytów napięcia przekaźnika silnika wentylatora chłodzącego. Jeśli którakolwiek z tych części nie spełnia specyfikacji producenta, należy ją wymienić. Mechanik powinien kontynuować w ten sposób, diagnozując i ponawiając próbę systemu po każdej możliwej diagnozie, aż do znalezienia przyczyny. Najczęstsze błędy podczas diagnozowania kodu P zero cztery dziewięć cztery. Najczęstszym błędem podczas diagnozowania i naprawy tego kodu jest wymiana silnika wentylatora chłodzącego bez przeprowadzenia dokładnej procedury diagnostycznej całego systemu. Na przykład, Przekaźniki wentylatora chłodzącego są często wymieniane i dlatego mogą być prawdziwym problemem. Ważne jest, aby zdiagnozować wszystkie możliwe problemy przed wymianą głównych części. Jak poważny jest kod P zero cztery dziewięć cztery? Jeśli kod P zero cztery dziewięć cztery jest zapisany w P C M, oznacza to poważny problem, który należy natychmiast naprawić. Chociaż zwykle nie obserwuje się żadnych poważnych objawów, niezdolność do pomiaru i kontroli układu chłodzenia ostatecznie doprowadzi do bardziej rozległych i kosztownych napraw. Ważne jest, aby rozwiązać ten problem natychmiast po wykryciu kodu. Jakie naprawy mogą naprawić kod P zero cztery dziewięć cztery? Istnieje kilka sposobów, w jakie technik może rozwiązać problem wykrycia kodu P zero cztery dziewięć cztery. Obejmują one wymiana uszkodzonego silnika wentylatora chłodzącego, wymiana uszkodzonego przekaźnika wentylatora chłodzącego, naprawa luźnych lub skorodowanych złączy elektrycznych, wymiana wadliwego czujnika temperatury płynu chłodzącego, naprawa przerwanych lub zwartych przewodów elektrycznych, wymiana wadliwego sprzęgła wentylatora chłodzącego, wymienić uszkodzony moduł sterujący wentylatora chłodzącego.